Strony Lisek i no jak widzicie, odebieram sobie na start 5 diamencików. Hmm? Okej, no to fajnie. Fajnie się zapowiada. Fajnie, bardzo. Albo nie. Jednak mam to. Więc mam jedno ukończone zadanie eventowe. Mam 5 diamencików. No i miejsca z tym, jak chcę zagrać z jakimiś prosami. Zobaczymy, czy ktoś mnie przyjmie. Proszę no. Proszę no, nagrywam no. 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 Uuu. To mamy. Nie. Okej, ja zrobię. Jakby utworzę serwer, to was zawołam. No, koleżanka nie chce, więc no to dołączymy do niego. Dobra. O kurczę! Sam będę grał. O, ta osoba robi. Jest! Dołączyłem. Teraz czy ja będę z nią na serwerze? Jest! Okej. To nie działa fajnie. Ciekawy odcinek. 99. Widzowie. Ja szukam królicej stopy. Wcale to nie jest tak, że nie chcę zbierać żarcia, a tylko zbieram królicą stopę. Wcale tak nie jest. Go, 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 go. Chodź w bucie kota. No właśnie. No. Nie przeszkadza. Jak to się mówiło? Latarka niby nie jest mocna, a jest mocna. Najmocniejsza broń świata. O kurde!
Gwałtownie spadnie. No, gwałtownie spadnie. Czekaj, do toalety idę. To ja już jestem. Nadal będzie First Rider. No i chciałbym bardzo, aby nie zdechłem pierwszej nocy. To jest moje życzenie. A innym życzeniem jest, żeby zostawiliście suba i lajka. Bo tak się kończą ci, którzy nie zostawią. No, żartowałam oczywiście, a może nie. Ty, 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 ty. Happy, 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 happy. Tu, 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 tu. Aha. Oj, event. Pierwszy bachor uratowany, a ja zapomniałem. Ej, ej. Pierwszy bachor uratowany, a ja zapomniałem. Yeah. Ma asasina. To ona robi całą robotę, bo asasina. Asasina. Gdzie ja to wywaliłem? Trzymaj. Czemu nie zebrałem włóczni? To najpierw może uda mi się teraz mam na niego. Ej, o kurde, ej, zreć. Zapomniałem o Zasiu.
Alficia musi zabić. Ciekawostka. Ja pierwszy raz grałem w tą grę, to myślałem, że wilk Alf to jest król wilków. Jak go pokonasz, no to dostaniesz koronę, nie? To była moja kiedyś wyobraźnia, jak zaczynałem w to grać. To chyba było tu, nie? Tu. Okay, otwieramy skrzynię, opening, ja nie patrzę. Uuu, włócznia. Liski, jestem waszym bratem. Trochę nieco zbuntowanym, który uciekł. Liśki, cip, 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 cip. Jak się woła liski? Mnie nikt nie wołał, jak byłem mały. No to nie wiem. Tylko będzie lisy się zbierały w grupach. Ale Edek. Edek z fabryki. Edek z... I dwóch naraz. W razie to tylko zbieram skóry moich braci. Bracia. Ile ich? Mi tylko wystarczy jeszcze jedna i... <laughs> Bracia. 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 Lejen, lejen. Ty ośle! Ty ośle. Naszym celem na dzisiaj czapki mojego brata. Porządnie.
Jest. Przeczekamy to. Zrobię pauzę i przeczekamy to w nocy. Co wie? Co to jest? Ty tu spędzę. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach. Ale ja tymczasem idę do chatki craftingu. Widzimy się w chatce. Jestem w chatce i stoję przed tym. Czekajcie. I wrzucam. I wrzucam. Pyk, pyk, pyk. Jest. O, zobaczcie to. Zobaczcie. I mamy to.